Co firma zyska dzięki podcastowi? Co może zyskać? O tym Ci właśnie dzisiaj opowiem. Podcast dla firmy, czy też po prostu podcast firmowy z celami biznesowymi, to jest obecnie bardzo popularna forma komunikacji. Tworząc strategię podcastu, tworząc treści, budując publiczność, można skutecznie opowiadać o swojej firmie, ale też pozyskiwać nowych klientów. Co Twoja firma może zyskać dzięki temu, że uruchomisz podcast firmowy? Za chwilę Ci o tym powiem. Wykorzystuję od lat content marketing, w tym podcasty, do osiągania różnych celów biznesowych, zarówno w relacjach B2C, jak i B2B. Tak naprawdę powodem dla tego, gdzie jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy, no jest eksplozja popularności content marketingu. Można powiedzieć, że content marketing oznacza nowe rozdanie. Ty i Twoja firma możecie osiągać różne cele biznesowe dzięki podcastowi firmowemu, który możesz uruchomić. Budowanie marki, pozyskiwanie klientów dzięki podcastowi, to wszystko jest możliwe, ale podzielmy to na takie faktyczne plusy, korzyści dla Twojej firmy. Ty i Twoja firma możecie pokazać ludzką stronę firmy, ludzką twarz firmy. Możecie ocieplić wizerunek firmy poprzez podcasty. Możesz pokazać taki big picture, idee stojące za firmą. Możesz pokazać kluczowe osoby stojące za sukcesami firmy. Możesz pozyskać nowych partnerów biznesowych. Możesz pozyskać subskrybentów newslettera. Możesz pozyskać nowych klientów, pewnie to Ciebie bardzo interesuje. Możesz też zmniejszyć koszty pozyskiwania leadów czy też nowych klientów. Możesz uniezależnić się od wysyconych już kanałów marketingowych. Możesz też sprawić, że ci już pozyskani klienci ponownie skorzystają z usług Twojej firmy, że dowiedzą się o nowych produktach czy usługach. Co też bardzo ważne, możesz pokazać historię sukcesu, jaki odnoszą Twoi klienci dzięki Twojej firmie. Parę słów o radiowym doświadczeniu. W latach między rokiem 2000 a 2010 miałem olbrzymi zaszczyt pracować w Radiu ABC, w Szczecin FM oraz Polskim Radiu Szczecin.
Dzięki doświadczeniu zdobytemu w rozgłośniach radiowych pewne aktywności przychodzą mi z większą łatwością. Staram się też pamiętać o najważniejszym, o dbaniu o słuchacza. To on, człowiek po drugiej stronie, twoja publiczność, jest najważniejszy. To o jego potrzeby trzeba zadbać przede wszystkim. I o to też staram się dbać w swoich podcastach firmowych. Tak, prowadziłem już kilka podcastów firmowych, czyli podcastów skierowanych na cele biznesowe danej firmy. No i teraz Ci krótko wymienię te doświadczenia z tych 6 podcastów firmowych, czy też te 6 podcastów firmowych, z których czerpię doświadczenia. Dotychczas miałem przyjemność stworzyć strategię, nagrywać i promować już 6 różnych podcastów firmowych. Taki chyba najciekawszy projekt to Mistrzowie e-commerce w home.pl i to jest podcast B2C, czyli skierowany do konsumentów końcowych. Też miałem olbrzymi zaszczyt prowadzić podcast pod hasłem Projekt WordPress w home.pl. To bardziej był projekt skierowany, projekt B2B skierowany do partnerów biznesowych i te podcasty dalej funkcjonują, dalej możesz je posłuchać, czasami też obejrzeć. Ciekawy projekt własny to marketing i sprzedaż dla agenta ubezpieczeniowego i tutaj publiczność docelowa to B2B. Ubezpieczenia po ludzku to jest kolejny podcast, ale już skierowany do konsumentów końcowych, osoby zainteresowane ubezpieczeniami. I to były jak na razie 4 polskojęzyczne podcasty. Coś ciekawego, co wystartowało rok temu, to Versichert.tv, czyli podcast niemieckojęzyczny skierowany do konsumentów końcowych zainteresowanych ubezpieczeniami na rynku DACH, czyli Niemcy, Austria, Szwajcaria. Niedawno też uruchomiony świeży projekt Praca w ubezpieczeniach w języku polskim, podcast dla kandydatów oraz pracodawców w branży ubezpieczeniowej. No i tak, trochę popowiadałem o historii, ale pomyślmy o przyszłości, bo jeżeli to, o czym opowiadam, jest dla Ciebie ciekawe, jeżeli potrzebujesz pomocy w uruchomieniu podcastu firmowego, to ja chętnie Ci w tym pomogę. Jest całkiem realne, że w jeden miesiąc w ramach 3 czy 4 zdalnych spotkań, zdalnych konsultacji, jest realne, że w jeden miesiąc z moim wsparciem możesz uruchomić, myślę, że swój własny firmowy podcast, czyli podcast dla Twojej firmy, który będzie realizował konkretne cele, który będzie częścią Twojej strategii content marketingu. To jakie cele, no to już trzeba wypracować wszystko w ramach tych konsultacji.
Nazwijmy to skuteczny podcast firmowy. W ramach takich konsultacji pomogę Ci w zagadnieniach takich jak zidentyfikowanie, co firma lub Ty chcecie osiągnąć dzięki podcastowi i czy jest to możliwe, bo to jest ważne. Stworzymy strategię na Twój firmowy podcast, określimy grupę docelową Twojego podcastu firmowego, stworzymy listę tematów na pierwsze odcinki. Pomogę Ci też zdalnie przygotować takie nagranie i też je odsłucham wcześniej. Ważne, żeby <clears throat> nagrać do przodu kilka odcinków i żeby nie być zdemotywowanym. Pomogę też w przygotowaniu technicznym do nagrywania podcastu, pomogę też w przygotowaniu sprawnej dystrybucji treści. Powiem Ci też, jak wykorzystać podcast do pozycjonowania w Google, czyli o SEO. To jest dosyć ważne. Też powiem Ci i pomogę Ci w przygotowaniu procesu, w ramach którego z jednego odcinka podcastu stworzysz kilkanaście treści w kilku formatach i mediach. No i teraz, jeżeli to jest dla Ciebie ciekawe, jeżeli Ty chcesz, żebym Cię wsparł w tworzeniu Twojego podcastu firmowego, no to śmiało zapraszam. Jeżeli oglądasz, jeżeli mnie słuchasz teraz albo oglądasz na YouTubie czy na Facebooku, no to znajdziesz tam na pewno link, w który uprzejmie proszę kliknij i się skontaktuj ze mną. A jeżeli nie masz tam możliwości, to zawsze możesz wejść na marcinkowalik.online i tam będzie też kontakt. Ja Ci chętnie pomogę. Daj znać, dogadamy się odnośnie tych terminów, tych zdalnych konsultacji. No i cóż, w miesiąc odpalmy nową machinę pozyskującą Tobie nowych klientów do Twojej firmy. W miesiąc odpalmy Twój firmowy podcast. To do usłyszenia. Cześć.